MGN najlepsze suple. Sprawdź towar już dziś.
Siemano, Mateusz Mściwujewski, mma bądź na bieżąco, razem ze mną Dominik Zadora, witam.
Siemanko.
Jak tam, Dominik, się czujesz? Już wszystko jest za tobą, wszystkie konferencje, teraz tylko to, co lubisz najbardziej, czyli pojedynek.
No tak, no generalnie przygotowania pełne w zdrowiu. Wagi nie musiałem robić, bo ważymy w open. No co, no i czekam na jutro, no. Kurde, już się nie mogę doczekać. Rok czasu nie wchodziłem do klatki przez tą nieszczęsną operację kręgosłupa. W końcu będę mógł wejść do swojego żywiołu.
Ty toczyłeś jakieś pojedynki, nie wiem, jakieś nawet amatorskie w boksie?
Jedną walkę amatorską miałem w boksie, którą wygrałem. A to dawno, dawno temu, to miałem chyba z 15 lat.
Ale jakieś obycie tam już lekkie, lekkie masz.
No tak, ale generalnie zaczynaliśmy tak naprawdę 3 miesiące od podstaw boks, także ja na później się dowiedzieliśmy, że będą te małe rękawiczki, także później troszeczkę te treningi się zmieniły.
Na początku, jak ogłosili wasz pojedynek z Kasjuszem, to było między wami taka relacja, że jeden i drugi mówiliście, że no tam się nie lubicie jakoś, że nie przepadacie ze sobą, ale było raczej spokojnie. A nagle na ostatniej konferencji no między wami było naprawdę mocno. Dlaczego myślisz, że tak się stało?
Wiesz co, Kasjusz jest taką osobą, że on już jest obyty w świecie freak fightów, wie jak przydymić. Słuchajcie, ja tu wszedłem do, tak naprawdę ja jestem początkującym, jestem amatorem freak fighterem, można tak powiedzieć.
Początkujący zadymiarz.
Tak, a trafiłem na gościa to takiego level top, nie? No bo Kasjusz słynie z tego, że jest takim gościem uważanym, który się sam mianował królem freak fightów, więc trafiłem od razu na górną półkę. Na początku było takie gdzieś tam szczypą i tak dalej, tylko że poznając ten świat coraz bardziej jednak no widzę, że trzeba iść w tą stronę, nie? No bo ja już tam wcześniej na wywiadzie powtarzałem, że tu nie, ta sama walka się nie liczy, tu się liczy ta cała otoczka, wyzwiska, afery, właśnie jakieś tam konflikty, troszeczkę patologii. Także no powoli wszedłem w ten świat, mówię tutaj jeszcze był Jacek Murański, do tego Kasjusz, no i delikatnie trzeba po prostu odpalić, no bo wiem, że to się po prostu sprzedaje, nie? I co, no i mam nadzieję, że ludzie mi wybaczą, że troszeczkę z tej sportowej ścieżki zboczyłem.
No właśnie wczoraj rozmawiałem z Kasjuszem i bardzo powiedział, że nie podobało mu się to, że odepchnąłeś pana Jacka Murańskiego, no ze względu też na jego wiek, że to jest starszy człowiek, a ty jesteś no sportowcem. Uważasz, że ma on w tym rację, czy nie?
Wiesz co, to są emocje, gdzieś tam było jakieś tam napięcie dłuższy czas, mieliśmy w końcu pierwszy raz możliwość skonfrontowania się, gdzieś tam za bardzo blisko się do mnie zbliżył, odepchnąłem go. Kurde, no nie zrobiłem mu krzywdy, nie uderzyłem go w łeb. Zresztą, kurde, to jest gościu, który powiedział, że znokautuje mnie w 30 sekund, także teraz takie gadanie, bo dziadek, to po co dziadkowi walkę daje, skoro on jest taki wielki dziadek, taki wielki niepełnosprawny.
Ja pamiętam, że właśnie jak się rozpoczynał ten ich na Fejmie 10, weszli wtedy do tego świata, to wtedy ty już byłeś w tym konflikcie, w tym wszystkim, w tym całym uniwersum i pamiętam, że były takie momenty, że nawet pan Jacek mówił, że możliwe, że szykuje się taka walka z tobą. Było coś takiego rzeczywiście?
Wiesz co, na początku było tak, że ja miałem konflikt z Mateuszem, później Jacek się do tego dołączył A na koniec było planowane, że gdzieś tam z Mateuszem, a później by było, że 2 na 1 mieliśmy się bić. Były różne, różne scenariusze pisane. W końcu summa summarum do tego po prostu nie doszło, nie? No i no były gdzieś tam plany później na fejmie, jak Mateusz gdzieś tam wygrywał te walki swoje, gdzieś tam padały propozycje, ale no mówię, no summa summarum niestety do tego nie doszło.
Dzisiaj widziałem też, że jakaś zadyma była właśnie z panem Jackiem na backstage'u. Też tym uczestniczyłeś, czy nie?
Nie, nie, tam mają jakieś swoje sprawy do wyjaśnienia, tam chyba między jako zawodnik, trener, także no ja tylko stałem z boku i patrzyłem, zresztą kurde, mi się już nie chce w tych konfliktach uczestniczyć, bo Jacek Murański i tak za każdym razem się gdzieś tam wyślizguje bokiem.
Wracamy do Kasjusza. Wczoraj był zakład na konferencji. Jak ty myślisz, uważasz, że Kasjusz powinien oddać te 100 tysięcy, czy jednak on miał rację?
Ja uważam, że powinien oddać 100 tysięcy, bo z tego raz, że powiedzieć, że to jest gra słów, to można zawsze powiedzieć, że to jest gra słów i można sobie pościemniać. Jest powiedziane, że głośno i wyraźnie było, że co, to nie masz dziecka i tak dalej, to w tym deseń było. Drugą rzeczą, którą też nie padło na konferencji, było tak jak posądzał Najmana o romans z Godlewską. Też jest taki jeden wywiad. Także to jest druga rzecz, więc uważam, że będąc człowiekiem honorowym, powinien te 100 tysięcy oddać. A to nie jest człowiek honorowy, bo jak sami widzieliście, nawet nie potrafił się pogodzić z porażką z Normanem Parke.
Jesteś już po tych właśnie chyba dla sportowca najcięższych okresach, no bo konferencja i te zadymy, trzeba się tam pokazać z takiej strony. Ty będziesz chciał jeszcze raz coś takiego przechodzić, czy myślisz, że to ostatni raz?
Wiesz co, czemu nie? Powiem Ci, ja już powoli, mówię, już mówiłem tutaj wcześniej, że odchodzę powoli na tą sportową emeryturę, bo nie dość, że już ten wiek jest coraz większy, dwa, to zdrowie jednak gdzieś tam mi doskwiera. Mam nadzieję, że wszystko będzie ok, że no to jest też jakieś sprawdzenie ta walka, nie? Jak to po tej operacji kręgosłupa będzie. Oczywiście to nie będzie żadna wymówka, żeby nie było tu zaraz, że to będę się tam później wymigiwał, że bo plecy, bo rączka, bo paluszek, nie. I mówię, chcę się tutaj sprawdzić i jak najbardziej chciałbym jeszcze, bo zaczyna mi się to podobać. Zaczyna mi się podobać, jest wesoło. Nie ma tej takiej, nie trzeba tu budować rekordu, nie trzeba się stresować, nie mam takiej presji, że przegram walkę, to już na przykład będę wykluczony z nie wiem, rankingu do jakiegoś pasa. Tylko tutaj wchodzę, jest fajne show, jest zabawa, wszyscy chodzą uśmiechnięci, większość ludzi przybija sobie tu piątki, także jest fajna, pozytywna atmosfera.
Porównując ciebie do dwóch rywali, zwłaszcza Kasjusza, Normana Parka i Marcina Wrzoska, myślisz, że ty będziesz tym najmocniejszym wyzwaniem z tych takich właśnie typowo sportowych?
Wiesz co, ciężko stwierdzić, ale myślę, że chyba tak, no bo tutaj Kasjusz ich brał, nie dość, że oni byli wagowo niżsi, niżsi wzrostowo, byli z...
Norman chyba coś twojego wzrostu jest chyba, mi się wydaje. Norman i wtedy był taki moment, że on tak przybrał na masie, był taki większy.
No... Możliwe, ale to było, no, zawsze to było gdzieś tam 10 kilo różnicy, nie? Czy tam 15. Tutaj między mną a Kasjuszem chyba było 8 albo 9 nawet. Mówię, tutaj dobierał sobie tych zawodników bardziej takich właśnie z MMA, tych takich słabszych warunkami fizycznymi, a tutaj ze mną zdecydował się jednak na te małe rękawiczki, nie? Także myślę, że to będzie chyba jego najtrudniejsza walka. No i ludzie mówią, że jestem jego najcięższym rywalem.
Wszystko się okaże w klatce.
Ty myślisz, że to się jutro skończy przed czasem?
Myślę, że tak.
Dobra, dziękuję ci bardzo i powodzonka jutro.
Dzięki.